Siemaneczko, ziomeczki. Witam was bardzo serdecznie w grze, która nazywa się Next Car Game. Next Car Game. Tak, dobrze słyszeliście. To jest, znaczy nie Next Car Game, tylko coś bardzo podobnego do Next Car Game. Coś, coś co jest na telefon. Kurde. Wow. O kurde, już to. Wiecie, poprzedni odcinek był z Minecrafta, to teraz będzie samemu z, z gry, która nazywa się... Jak to się nazywało? Y, y, Car Crash Simulator. No, gdzieś tak. To sobie niszczymy auto. To jest to samo co Next Car Game. Kurde. O ku... Mm. Co za dziad. To jest praktycznie to samo. Sama mapa. Tylko że taki na telefon i inne auta i w ogóle. Inna gra. Ale wszystko jest prawie to same. Dobra, od początku. Nie, to się daje tak. Wow. No i tu się rozwalamy. No i bijemy innych. To, to są takie derby. Ten model zniszczeń jest bardzo fajny. Drift. Trochę nieudany, ale co. Mam. Tak na chwilę się przy, przyciszyłem. O, w młot wjecha, wjedziemy.
Mama, a widziałeś coś takiego się porombanie?
Mhm, bardzo fajne.
No?
Bardzo fajne młoty.
No mówiłam ci, boję.
Aha, to w tą stronę.
To skasowałam sobie tego, bo nic się tam nie działo, stały ciągle i stały, i stały, i stały. I się nudziłam.
Dobra, druga próba tych tych młotów. Trochę zniszczyłem młot. Będzie taki luźny odcinek. Kurde, dlaczego reklama?
Hmm.
dwudziesta.
Nie wiem.
Będzie taki krótki odcinek z, z takiej jednej gierki.
To jest na... Była.
Leci.
No, co za zły człowiek. Patrzcie, jak to auto jest zgniecione. U, czyżby to była armatka? To jest chyba armata. No na pewno armata. Aha. Cześć. To chyba nas zgniecie. To pak. Niech go to zgniecie. Dobrze. Teraz ja wbijam. Teraz mnie to zgniecie. Go teraz zgniotło. Joj! Armata. Wow. W to się wlatuje. Na młotach byliśmy, na torze byliśmy, na tym byliśmy. Poczekajcie. A, myślę, że to kościół. To, to były rozbite felgi. I właśnie się zniszczyłem. Zaraz padnę. Mój poziom zdrowia jest mały. O. Dzięki, koleś. Jak widzicie, to auto jest zmasakrowane. Tak, zmasakrowane. Dobra, na tym jesteśmy. No to się kilka minut nagrywa. Palimy się. Już, już nie możemy jechać. Okej, restart.
Jezu. Kościotupy są tu niepełne.
Okej. No.
O Jezu.
To trzy, dwa, jeden.
Błagam.
Start. A, to, to znam z, z gry też. Akurat wybrałem takie
Wyglądam jak kurde.
takie auto.
Taki sam ty.
Takie ra randomowe.
To jest niemożliwe.
Dobra. Kurczę. O, nawet widać moją postać. No. Demet. Dobrze nam idzie. Kurde, jak się zlagowało. Jak mnie zlagowało.
No. Kurde. No, dokładnie tak samo jak w tej grze. I tu wiem, na, na czym to polega. Będzie nas tak po prostu sobie odbijać. I wypadli. I wypadliśmy. Dobra, teraz walni, walniemy w jakiegoś gościa.
Dobra, dziękuję ci.
Kurczę. Walniemy w jakiegoś gościa.
Mama, dasz mi ręcznik?
Przynajmniej spróbuję. I to koniec wideo. Mam nadzieję, że odcinek wam się bardzo podobał. Że wam się po prostu podobał. Nie zapomnijcie zostawić lajka, nie zapomnij zostawić lajka i tak dalej.
Sumienie do zła.
Pa.
Oszukał, pływa się i zwiedza.
Okej.
Oskarży.